Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Zgodnie z obietnicą, z zapowiedzią, serdecznie witam wszystkich widzów telewizji Trwam na rozmowach niedokończonych. Żołnierze Wyklęci, taki temat dzisiejszych rozmów niedokończonych, a naszym gościem jest już Państwu bardzo dobrze znany, bo nie po raz pierwszy jest gościem u nas w studio Radia Maryja i Telewizji Trwam. Witamy bardzo gorąco pana Mateusza Wyrwicha, publicystę, dziennikarza, historyka. Serdecznie witamy pana.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam, witam serdecznie ojca, jak również e, telewizów, no i później radiosłuchaczy Radia Maryja. No właśnie, dzisiejsze spotkanie jest poświęcone e, żołnierzom wyklętym. To byli w końcu ludzie, których było kilkaset tysięcy, o których prawie w ogóle nic nie wiemy. Teraz niedawno ustawowo, że tak powiem, jeden dzień będzie poświęcony żołnierzom wyklętym, a przez lata te kilkaset tysięcy ludzi było prześladowanych, zapomnianych, skazanych, tak, skazanych na niepamięć, ale przedtem było jeszcze torturowanych, zabijanych i groby wielu tych ludzi po prostu do dzisiejszego dnia są gdzieś w niewiadomych miejscach.
Skazanych na niepamięć.
Bywa, że poszukiwani są na cmentarzu Powązkowskim, bywa w Warszawie, bywa, że są poszukiwani na cmentarzu na Służewie. Więc tak na dobrą sprawę nie wiemy, co się z nimi dzieje. Wielu z nich leży zapewne zamordowanych przy urzędach bezpieczeństwa publicznego, przy powiatowych urzędach bezpieczeństwa publicznego. Tych ludzi, którzy walczyli w czasie drugiej wojny światowej przeciwko okupacji najpierw niemieckiej, później sowieckiej, później przez lata byli w podziemiu i którzy z chwilą, kiedy skończyła się druga wojna światowa, byli mordowani przez służby bezpieczeństwa, przez N K W D, przez G R U, przez Śmiersz i urzędy bezpieczeństwa, czy później skazywani byli przez prokuraturę wojskową, wojskowe sądy rejonowe przez lata, aż po lata pięćdziesiąte.
Panie redaktorze, myślę, że ten program też w telewizji Trwam, potem w Radio Maryja pomoże nam wszystkim przybliżyć postacie, bo to zaraz się dowiemy, ilu tych ludzi było, jacy to byli ludzie, ale też może na samym początku ja pragnąłbym może też, wczuwając się w naszych widzów, powiedzieć, czy mógłby pan powiedzieć, dlaczego powinniśmy mówić o żołnierzach wyklętych?
No, przede wszystkim byli to takie są kartoteki. Jeśli się robi tak zwane korespondencji, za to, między innymi za to, że ktoś napisał dowcip, czy mm, o, o komunistach, czy mm, polskich, czy jakichś innych, Są wyroki czterech czy pięciu lat w więzieniach, w obozach. Proszę pamiętać o wielkiej sieci obozów. To okropny terror był, bo w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego, mówię o terenach obecnej Rzeczpospolitej, bo od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku były obozy prowadzone przez Sowietów, między innymi słynny Majdanek, tam siedzieli żołnierze Armii Krajowej i między innymi obóz w Oświęcimiu do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku był używany przez komunistów dla sadzania niepokornych żołnierzy Armii Krajowej, czy młodzież, która była niepokorna wobec reżimu, czy, bo tak często mówi się, że tam sadzani, sadzano tylko żo- żołnierzy niemieckich. Żołnierze niemieccy akurat odeszli z frontem, idąc w kierunku Berlina, co to jest oczywiście wielką fikcją. No i oczywiście warto by było, żeby na e, bramie e, obozu oświęcimskiego była tablica również, że tam siedzieli żołnierze Armii Krajowej i nie tylko, N S Z-u i innych formacji niepodległościowych, którzy po prostu byli aresztowani. Obóz w Jaworznie to była, to był, to była filia obozu oświęcimskiego. Tam od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do czterdziestego szóstego był obóz N K W D-owski. Później był obóz prowadzony przez e, Urząd Bez-, Urzędy Bezpieczeństwa Publicznego, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pięćdziesiątego, pięćdziesiątego pierwszego roku tam w tym obozie siedziała młodzież. Młodzież, która za-, zakładała w latach czterdziestych organizacje niepodległościowe, która walczyła po prostu o niepodległość. I tam właśnie z, z wszystkich więzień, które były w Polsce, wówczas zebrano młodzież w wieku od piętnastu do dwudziestego, do dwudziestego pierwszego roku życia. Tam miano indoktrynować tę młodzież. Ta młodzież miała wychodzić e, z, tych, z tego obozu w Jaworznie i miała mm, być kapusiami. To na szczęście się nie udało, ale proszę pamiętać, tam przesiedziało blisko dziesięć tysięcy młodych ludzi.
Wszystko to pan opisał w swojej książce Łagier Jaworzno.
Tak, to łagier Jaworzno piszę. Tutaj w kolejnej książce mówię, książka W celi śmierci, wstrząsające opowieści ludzi po prostu, którzy, którym zrywano paznokcie, których, wobec których stosowano konwejer, czyli stanie bez końca, których katowano, bito w sposób okrutny, których stosowano tak zwaną kobyłkę Andersa, tak szyderczo mówiono. A co to znaczyło? Znaczyło to tyle, że odwracano stołek do góry nogami i kazano siadać e, e, człowiekowi nagie, nagiemu na, e, na, e, na, tym, na tym stołku odwróconym. Prawda?
Na nogach, prawda?
Tak, na nodze. E, stosowano tu również tę kobyłkę Andersa wobec kobiet. E, proszę pamiętać, że e, tortury były prowadzone, no właściwie można powiedzieć, czterdzieści osiem sześćdziesiąt godzin ten człowiek nie spał, Zmieniali się oprawcy, ale nie zmieniał się człowiek, który był bity, torturowany. Straszne rzeczy się działy. Tych ludzi sadzano, jak już wcześniej wspominałem, z przestępcami, ze zbrodniarzami wojennymi w Rawiczu, we Wronkach, w, na Rakowieckiej, w kilkuset rozsianych po Polsce, po Polsce e, e, więzieniach.
Panie redaktorze, od kogo najbardziej ucierpimy? Wie, wiemy, że byli inwigilowani przez Sowietów, przez N K W D. Czy to tylko byli czy N K W D-owcy, czy też powiedzmy jeszcze też polscy komuniści, którzy współpracowali?
Nie, no przede wszystkim, przede wszystkim polscy komuniści po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Oczywiście oni mieli swoich doradców. Do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku byli doradcy sowieccy w dużej ilości, kilkuset, prawda? Um, oczywiście było kilkaset tysięcy, y, pół miliona wojska na terenie, na terenie Polski, prawda? Um, więc, ale przede wszystkim tymi oprawcami byli polscy komuniści, któ-, oczywiście dla których krajem, dla których stolicą był Kreml, prawda? No, Warszawa to był ten, czy Polska była tym przy, przywisliańskim krajem, prawda? To byli ludzie, którzy po prostu wykonywali rozkazy sowieckie, no, żeby nie było wątpliwości żadnych. Oni bardzo często to deklarowali. To jest w dokumentach do dzisiejszego dnia zapisanych, czy w licznych wypowiedziach tych ludzi. Więc no, ich związek z Polską był no, tyle, może powiedzmy sobie, taki, że to, co się działo, działo się na terenie Polski. Wielu z nich zresztą mówiło o tym, że Polska ma być siedemnastą republiką. Zresztą, choć formalnie nie była, tak traktowano Polskę.
Praktycznie była następną republiką.
Tak, tak.
Wiemy, że żołnierze wyklęci cierpieli praktycznie z dwóch stron, o czym czasami zapominamy. Kojarzymy to tylko powiedzmy ze Sowietami, ale wiemy, że są owocem też pewnego paktu dwóch totalitaryzmów.
No tak, tak, pakt Ribbentrop-Mołotow, który został podpisany, później spotkanie w efekcie tego paktu, które miało miejsce już na terenach okupowanych w Zakopanem w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym, ustalał jasno i jednoznacznie, że będzie akcja Katyń i będzie również niemiecka akcja A B. Co to znaczyło? Znaczyło to tyle, że Rosjanie ze swojej strony mordowali Polaków w Katyniu, w Miednoje, w Charkowie, w innych miejscowościach, bo to są bardzo głośne te miejscowości. No proszę zwrócić uwagę, jak wchodzili do Lwowa, do Grodna, czy do innych powiatowych miejscowości, to, to, to słał się trup, krew, krew się lała, mówiąc patetycznie może, ale potokami, prawda? Więc tych ludzi po prostu mordowano, wychodzili czy trzeźwi, czy pijani funkcjonariusze N K W D, czy też zwykli żołnierze i mordowali. Ale druga jest sprawa, która jest bardzo ważna również, ta akcja A B niemiecka. Proszę pamiętać, ginęły po prostu rodziny. Zginął, e, były informacje wymieniane, ktoś z rodziny zginął w Katyniu, a inny zginął w Warszawie czy w obozach niemieckich. Taki słynny, słynna rodzina generała Dowbora Muśnickiego, Lewan, jego córka Lewandowska, która była postacią niezwykłą, była żołnierzem i jako jedyna kobieta zginęła w Katyniu. To była kobieta, która pierwsza w świecie skoczyła z wysokości, ze spadochronu z wysokości pięciu kilometrów. Była fantastycznym lotnikiem, była wybitną postacią. Ona ginie w, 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 w Katyniu, a jej siostra młodsza ginie w Warszawie, zamordowana przez, przez Niemców. Rodzina Kowalskich, tak, pracowników naukowych z, z Krakowa, ojciec pracownikiem naukowym Uniwersytetu Jagiellońskiego, syn lekarzem na Wydziale Lekarskim tego uniwersytetu, giną. Jeden ginie właśnie w Katyniu, drugi ginie w, w, w Krakowie. No i można by mnożyć, mnożyć bez końca. To się działo. To wspólne porozumienie funkcjonowało do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Do momentu po prostu, kiedy, kiedy była wojna między Niemcami a Ruskimi. No i oczywiście później ta likwidacja um, polskich elit już ma miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy Niemcy wchodzą na tereny dawnej Rzeczpospolitej, Rosjanie, przepraszam, na tereny dawnej Rzeczpospolitej i później ta likwidacja następuje na terenach dzisiejszej Rzeczypospolitej, czy prowadzona przez samych Rosjan, czy też prowadzona przez, przez Urzędy Bezpieczeństwa Publicznego, czy to wojewódzkie, funkcjonariuszy, czy, czy powiatowe. No, takim kuriozum niezwykłym, oczywiście tu podpisanie paktu w Poczdamie i no, można powiedzieć w jakimś sensie zbrodnia dokonana, prawda, na aliantach, przez aliantów, zgoda na taki podział i na takie, taki podział, prawda, granic i na takie traktowanie przez Polaków, przez Anglików, przez Amerykanów, no to ohydne, jak można było się w ten sposób zachować wobec aliantów, którzy jeszcze do niedawna przelewali krew, krew na, w bitwie o Anglię, prawda, czy, czy na terenie całej Europy, czy w Afryce. A, y, I przychodzi rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty i, i, i co się dzieje? No, i z jednej strony jest układany tymczasowy rząd Jedności Narodowej, a z drugiej strony przedstawiciele polskiego rządu, legalnego rządu podziemnego są w tak zwanym procesie szesnastym, szesnastu, e,
Sądzeni w Moskwie.
sądzeni w Moskwie. Coś niebywałego, coś to nie występuje w Po raz pierwszy coś takiego występuje. No, to jest e, ohydne. Tu ci żołnierze mm, wyklęci e, są w jakiś sposób, można powiedzieć, symbolicznie naznaczeni. I to, co się działo już na terenach obecnej Rzeczypospolitej, jest kontynuowane w latach czterdziestych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych w innej skali po rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. I kiedy na przykład e, mówi się dzisiaj, prawda, o e, e, tym, że e, generał Jaruzelski to nie był taki znowu zły człowiek, prawda, że on próbował, że on w końcu tak, że jego ojciec zginął na Syberii, to też był prześladowany, no to, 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 to jest po prostu kpina, kpina z narodowej historii i kpina z Polaków, kiedy próbuje się reaktywować, nadać charakter jakiemuś obrońcy, zastosować jakiś, nie wiem, symboliczny charakter wobec jakiegoś człowieka, który był przestępcą, który no, jest odpowiedzialny za zbrodnię tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, za zbrodnię stanu wojennego. Mówię tutaj o Jaruzelskim. Ale Jaruzelski, nie chodzi tylko o niego, cały szereg ludzi związanych z, z P Z P R-em, bo tak się ciągle mówi o tym, też warto pamiętać, że U B, prawda, czy Wojskowa Informacja, ale to P Z P R, a nie inna formacja. U B nie było jakąś formacją, niezależnie, to po prostu działało na rozkaz, na rozkaz P Z P R, czy wcześniej P P R-u.
U B nie działał niezależnie.
To warto o tym pamiętać, bo częstokroć mówimy U B, U B, U B, ci straszni ludzie, jakby oni byli niezależni, biedna P Z P R czy biedna P P R jest niczemu niewinna, prawda? A ci ludzie, którzy byli w tym P Z P R-ze, to też niczemu niewinni. Mówię tutaj w szczególności o funkcjonariuszach wysoko e, usytuowanych, czy to w Komitecie Centralnym, czy, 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 czy w komitetach wojewódzkich.